Cześć, tu Beata. Dziś mamy piątek, 23 września, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to znowu Wielkie Arkanum, tym razem Sąd Ostateczny. Karta Sądu Ostatecznego jest taką energią przemiany oczywiście, tylko że ta przemiana nie wynika teraz z zewnątrz, tak jak na przykład wieża. Tu bardziej chodzi o nasze wnętrze. Ta akceptacja tej zmiany będzie, od akceptacji tej zmiany będzie zależało, jak ta zmiana będzie się manifestowała w naszym życiu, w jaki sposób będziemy mogli działać, jak będziemy mogli pójść dalej. Jest to energia takiego odpuszczenia, co nie jest łatwe i ja tu biję się w pierś, bo dla mnie to też nie jest łatwe, ale ta energia odpuszczenia, zostawienia czegoś za sobą jest naprawdę bardzo taką łagodną formą tego odpuszczenia. Dlaczego? Dlatego, że to jest 20 karta Wielkich Arkanów, więc przechodzimy niebawem do świata. My mówię tu o kontekście w drodze głupca, czyli domykamy, będziemy się przygotowywać do domykania pewnego etapu w naszym życiu. Kalendarzowo może by powiedzieć, że już niebawem, bo ostatniego dnia września kończymy trzeci kwartał, a więc być może to jest takie małe domknięcie czegoś. Dlatego zwróćmy uwagę, co nam przeszkadza, co nam przesłania jasny widok. Często mówię o tej karcie, że to jest taki duch nowego czasu, że ten woal, ta zasłona z oczu nam trochę spada, bo przejrzymy na oczy. Tyle, że tu nie będzie żadnej rewolucji, żadnego wow, tylko właśnie takie łagodne akceptowanie. Ta przemiana będzie wynikała z naszego wnętrza. I dzięki temu będzie nam łatwiej zaakceptować być może nowy stan rzeczy. Zwróćmy uwagę, czy przypadkiem zbyt kurczowo czegoś się nie trzymamy, właśnie po to, żeby przygotować się już niebawem do domknięcia czegoś, do postawienia tej kropki nad i. To jest naprawdę bardzo istotne. My jesteśmy w talii Story Medicine Tarot. Tak wygląda. Ta karta jest też taką energią, ja to często tak obrazowo opisuję, że nazbierało nam się wiele różnych rzeczy, nazbierało nam się, ponakładało się jedno na drugie, na trzecie, na czwarte, a nawet pewnie i na piąte. I właściwie zaczynamy to porządkować, ale nie bardzo wiemy jak. Dobrze jest tutaj wrócić do źródła, dobrze jest tutaj wrócić do samych początków, czyli przyjrzeć się, od czego zaczynaliśmy na początku, jak to wyglądało kiedyś, ale też co tak naprawdę już nam nie służy. I to jest to taka łagodna energia odpuszczenia, zostawienia czegoś za sobą. To mogą, te decyzje mogą dotyczyć ludzi, mogą dotyczyć naszej pracy, mogą dotyczyć naszych działań, naszego rozwoju. Naprawdę nie ma znaczenia. To jest bardzo szeroko można rozumieć tą energię odpuszczenia, ale to jest takie przypomnienie, żeby nie trzymać się czegoś zbyt kurczowo. To też jest energia, myślę, że jeszcze bardziej wpisuje się w ten ostatni kwartał, tak myślę kalendarzowo, w myśl zasady 12-tygodniowy rok, książka na tapecie, wiadomo jaka.
To też jest taka jasna, klarowna ocena własnych dokonań, tak? Ocena tego, co zrobiliśmy, nie co udało nam się, celowo tego unikam, tylko co zrobiliśmy. A żeby zrobić taką ocenę, trzeba zrobić małe podsumowanie i to podsumowanie niech będzie właśnie na zasadzie takiej klarownej, jasnej oceny, nie emocjonalnej, tylko tak jakbyśmy oceniali kogoś innego. Co nam przeszkadzało, czego było za mało, co zrobiliśmy za dużo, czego nie mieliśmy, na przykład tych pytań można mnożyć. Ta energia aż zaprasza do takiego podsumowania, ponieważ, no tak jak wspomniałam wcześniej, sąd ostateczny jest energią odpuszczenia. Tyle, że to jest takie łagodne, bardziej na zasadzie zrozumienia naszego wewnętrznego. W ten sposób przygotujemy się do tej ostatniej karty Wielkich Arkanów, a więc do świata, do domknięcia czegoś. I to w takim pozytywnym tego słowa znaczeniu. Więc oczywiście, tak jak wspomniałam, czasami będzie tak, że nagle spadną nam te łuski, czy ten woal z oczu i nagle przejrzymy na oczy, będzie nam łatwiej coś zrozumieć. Dlatego myślę, że dobrze będzie przyjrzeć się na naszym sprawom trochę inaczej, z trochę innej perspektywy. Czasami złapać taki trochę większy dystans trzeba będzie. Dzięki temu łatwiej będzie nam zrozumieć, co robimy, w jaki sposób chcemy się rozwijać dalej i co należy odpuścić. Ja się będę tego tutaj kurczowo trzymała, być może zbyt kurczowo, ale będę przypominała o tym odpuszczaniu, bo to jest naprawdę dosyć trudne i dzięki temu, że zdamy sobie z tego sprawę, łatwiej będzie nam podjąć pewne decyzje. To jest Wielkie Arkanum, a więc będę pewnie tutaj gadała zbyt długo, ale chciałam tylko, żeby każdy z nas zrozumiał, że te decyzje, które będziemy podejmować, ta ocena własnych sytuacji, to też jest takie poczucie, czy akceptowanie wewnętrzne jest takim poczuciem wyższej akceptacji, takiego głębokiego zrozumienia, w jakim kierunku chcemy iść, co chcemy robić, co chcemy domknąć, co nam przeszkadza. Dzięki temu naprawdę zrozumiemy dużo, dużo więcej. Czasami rzeczywiście łatwo jest ocenić sytuację trochę zbyt pochopnie, ale jeżeli chcemy, i nawet tu tak trochę w taką nutę uderzę inną, jeżeli chcemy odkupić nasze winy, odkupić nasze grzechy, nazwijmy to, tak? Albo rzeczywiście coś poprawić czy naprawić, to to jest właśnie idealna szansa. Natomiast głównym przesłaniem sądu ostatecznego jest ta akceptacja odpuszczenia czegoś, tak? I to taka łagodna, wewnętrzna. Łagodna to wcale nie znaczy, że nie będzie nas dotykała. Nie, nie, tak oczywiście nie będzie, ale albo może tak nie być. Natomiast zwróćmy uwagę, jak postrzegamy to odpuszczenie i czy przypadkiem zbyt kurczowo tak wewnątrz nas nie trzymamy się tego.
I dzięki temu będziemy wiedzieć, jak ten duch nowego czasu będzie nas witał, w jakim nastroju i w jaki sposób będziemy wchodzić w ten nowy etap, czy właśnie w ten ostatni kwartał tego roku niebawem. Mam nadzieję, że uda nam się wykorzystać tą kartę, tą energię sądu ostatecznego, chociażby po to, żeby ocenić jasno i klarownie sytuację, jak działamy, co nam przeszkadza, a co nam służy dalej. I mam nadzieję, że nam się to uda. Trzymajcie się ciepło. Pa!